Tomasz Nykiel.
Wiktor Marconi.
Witamy w kolejnym programie nowej serii telewizji KarkonoszePlay, gdzie będziemy podsumowywać, a także komentować te najważniejsze wydarzenia minionego tygodnia, więc program nasz nazywa się właśnie Koniec Tygodnia. Dzisiaj nasz program zdominują sprawy stadionowe, takie wrocławsko, ale warszawskie również.
Narodowe.
Narodowe i dolnośląskie. Może od tej sprawy takiej bardziej naszej bliskiej, czyli Dolny Śląsk, a tutaj zamieszanie w związku z wiceprezydentem Wrocławia i jego ewentualnymi powiązaniami z firmami, które zajmowały się budową, później obsługą, organizowaniem imprez na stadionie.
Nie tylko, jeszcze znajomości rzekome wiceprezydenta Janickiego z biznesmenami, którzy organizowali różne wydarzenia związane z Euro 2012.
Mhm.
No, nie sądzę, żeby prezydent Dutkiewicz doniósł czy przekazał sprawę w jakiejkolwiek formie do CBA, nie będąc pewien tego, co mówi, co przekazuje radnym, co przekazuje opinii publicznej.
A tutaj mam takie rozbieżności, bo też czytałem kilka wypowiedzi na temat tego, że prezydent Janicki został odsunięty już półtora roku temu od spraw związanych ze stadionem. To mówił prezydent Dutkiewicz, a z kolei Janicki wspominał o tym, nie, przepraszam, że Dutkiewicz mówi, że do końca wszystkie sprawy ze stadionem prowadził Janicki, a Janicki mówi, że półtora roku temu był już odsunięty.
A jest, mówił, że tak. Wygląda na to, że
Zakres kompetencji nieznany w urzędzie we Wrocławiu?
to wyjaśni już CBA, natomiast jakby narracja zamyka się tak, w logiczny sposób, czyli nie wiem, odsunął, miał podejrzenia, potem skończyło się tak, jak się skończyło. Natomiast poza tymi implikacjami, <laughs> poza paragrafami prawa, tu mamy oczywiście do czynienia z domniemaniach na razie, ale to, co we Wrocławiu się udaje, tak, w całej Polsce no, udaje się średnio. Ja byłem na meczu Japonia-Brazylia. Stadion nie był pełny, to był wtorek, 14:10, ale było sporo ludzi.
Jak na mecz towarzyski i gdzie nie gra polska reprezentacja, to bardzo dobrze. Mogliśmy oglądać kilka meczów polskiej reprezentacji, które były grane na wyjeździe, no to oglądało ich, nie wiem, kilkudziesięciu kibiców, a nie kilka tysięcy albo kilkanaście tysięcy.
30 tysięcy kibiców.
No.
Ten stadion żyje, ten obiekt funkcjonuje. Wszyscy przyjechali, mecz się odbył, wyjechali, było wszystko w miarę w porządku. Cieszy to dlatego, że jak mieliśmy okazję zobaczyć, gdzie indziej nie jest tak wesoło, wiesz.
Niektórym pada na głowę na przykład, przyjadą polską reprezentację oglądać.
To nawet nie jest najgorsze to, że pada na głowę. To, że najgorsze jest to, że ten deszcz dla niektórych stał się przyczyną i powód, i taki fajny, jakby fajną okazję, żeby zwalić na deszcz. Najpierw było tak, PZPN na NCS, NCS na delegat FIFA, delegat FIFA na ministerstwo, ministerstwo na PZPN.
A później wszyscy na końcu na pogodę zwalą.
Tak, a potem to było takie odbijanie piłeczki. Na drugi dzień mecz się odbył, no to czego chcecie? No mecz się odbył. No wszystko w porządku.
Wszystko w porządku. Najbardziej mi się podobała reakcja prezesa Laty, kiedy dziennikarz jakiś szedł za nim i: panie prezesie, można?
A
Co? <laughs> A później, no to jest tak, jakby miał,
czego? Ale nie, ale Grzegorz jest znany z tego, że
nosił parasol, zaczął padać deszcz i nie mógłbym go otworzyć.
jest coś, jest głębsza myśl za tym wszystkim. Znaczy, jeśli nie możemy dopilnować, żeby 2 miliardy były wydawane tak jak trzeba, znaczy tak jak trzeba. Chciałbym, myślę, że sam mógłbym kupić za własne pieniądze z podatków moich dach na Narodowy, który da się otworzyć w czasie deszczu. To nie jest jakaś tam zbyt skomplikowana czynność. Myślę, że sam mógłbym pójść do Cieplic, do Baranowskiego i zamówić drenaże, studzienki i byłby ten drenaż. NCS nie potrafi.
Mhm.
Dlatego, że my, jako społeczeństwo, jako naród, potrafimy tolerować takich fuszerek i powiedzieć sobie, a to była wina deszczu, siła wyższa, ta wybaczą nam.
A, czyli nam wybaczą nam.
My nie potrafimy tego dopilnować i potem automatycznie ci, którzy tak mówią, że siła wyższa, no przecież wina deszczu, to tracą prawa wówczas, kiedy nie są przyjęci do szpitala, bo NFZ nie ma pieniędzy, bo nie płaci za nadwykonania, bo Straż Pożarna nie ma na paliwo, bo policja nie ma na ten system kontroli danych kierowców. Tracą wszyscy ci, którzy akceptują tego stanu rzeczy, tracą prawa do narzekania, że właśnie tak jest, że nie ma pieniędzy na niczego. A dlaczego nie ma pieniędzy na niczego? Bo wydaliśmy 2 miliardy nie wiadomo na co, bo wydaliśmy miliard na ekrany dźwiękoszczelne niepotrzebne, bo wydaliśmy miliardy, dziesiątki miliardów na autostradę, która się zapada 4 mm dziennie i wszystko jest git. Tomek, my, tak, my wszyscy, jako naród, jak było zagrożone nasze prawo do ściągania plików z internetu, To zrobiliśmy jakieś pół rewolucji.
Tak, wyszli wszyscy na ulicę.
Tak, kiedy marnuje się spora część budżetu państwa, czyli nasze podatki, nie robimy nic.
A wspomniałeś o tym właśnie, że brakuje pieniędzy z Narodowego Funduszu Zdrowia. To chyba ostatnio też pojawiła się taka informacja, że u nas w szpitalu niestety również tych pieniędzy brakuje, więc do końca roku nie chorujemy.
Do końca roku nie chorujemy, dlatego, że nie możemy zaciągać dach na narodowy. To jest przewrotne, ale jest taka wspólna nić. I tego chcę udowadniać, chyba nie trzeba to udowodnić zbyt szeroko. W Jeleniej również odczuwamy, nie z naszej winy, może nawet nie z winy dyrekcji szpitala, tylko z winy braku funduszy w NFZ, odczuwamy pewne niedogodności. Jakby te niedogodności nie były związane z naszym zdrowiem, to można by było do tego przejść do porządku dziennego. Ale niestety, kiedy dziecko czy osoba starsza spotyka się z odmową przyjęcia do szpitala, no to pozostawia tak trochę
No troszeczkę taki niesmak.
niesmak.
No ale chyba łatwiej jest sprawdzić prognozę pogody niż przewidzieć ewentualną koniunkturę tutaj, jak można ją nazwać, no, chorobę.
Niż przewidzieć chorobę.
No to czyli tutaj dużo łatwiej ewentualnie rozgrzeszyć jest NFZ niż NCS czy delegata UEFA, FIFA.
Nie, no to wszystkich można rozgrzeszyć. Padał deszcz.
Tak.
Siła wyższa.
A bardzo mi się podobała taka metafora teraz, wracając do Wrocławia, prezydenta Dutkiewicza, który tłumaczył się radnym z zadłużenia, że no jeżeli jest ograniczenie na drodze do 50 na godzinę, a jedziemy 47, to jest wszystko w porządku. Może być zadłużone miasto do 60% budżetu, jest 55, czy jest wszystko w porządku? Jest wszystko w porządku?
Wiesz, samorząd Wrocławia, tak samo jak i samorząd Legnicy, Wałbrzycha i Jeleniej Góry, jest zapewne w innej sytuacji. Te wszystkie samorządy znajdują się w innej sytuacji niż były, nie wiem, rok temu, 2 lata, 5 lat temu, tak? Dlatego, że maleją dochody z PIT-u, bezrobocie rośnie w dość lawinowym tempie niestety.
Wrocław też bardzo narzeka na sprzedaż swoich nieruchomości. W Jeleniej Górze też o tym mówiono bardzo często.
Ceny nieruchomości maleją, więc to, co jest w ofercie miasta w danym momencie, szacowany był na, nie wiem, miliard, a teraz okazuje się, że jest to warte tylko 800 milionów.
No i wszyscy mają kłopot, bo kołdra robi się za krótka.
Skąd? Za krótko.
Albo tu brakuje, albo tu brakuje.
A wszystkich trzeba przykryć.
Ale to budżety na przyszły rok Wałbrzycha, Legnicy, Wrocławia, Jeleniej Góry, Kalisza, Warszawy i budżet państwa będzie trochę taki jak kołdra za krótka, bo pieniędzy brakuje. Pytanie jest takie, czy łatwiej będzie dla samorząd, który zarządza miliardami, tak jak Wrocław, znaleźć rezerwy, czy będzie łatwiej dla samorządu, który zarządza paręset milionami, tak jak Jelenia Góra, znaleźć rezerwy? Odpowiedź jest dość prosta. Zadłużenie rzędu 160, czy może inaczej, deficyt rzędu 160 milionów więcej niż planowano, to dla Wrocławia wydaje mi się, że nie będzie jakaś tam straszna tragedia księgowa. A że opozycja to wykorzysta w Radzie, no to święte prawo opozycji. No.
No też radni Platformy Obywatelskiej już chcą zwoływać nadzwyczajną sesję Rady Miasta i dotyczącą budżetu, i dotyczącą stadionu, i tego centrum kulturalnego, które tam też się tworzy i niby ma być stworzone, a jeszcze tam dużo brakuje, rozwiązanie też umowy z Mostostalem.
Ja cieszę się, kiedy słyszę, że robota jakaś tam publiczna za nasze pieniądze, to już któryś raz w dzisiejszej audycji mówię, że to za nasze pieniądze, to prawda, to pieniądze z podatków wrocławian. Źle pracowały.
Mhm.
Znaczy miało być wykonane tyle i tyle, a stan zaawansowania prac był mierny. W związku z tym ktoś reaguje, pogonili wykonawcę, przynajmniej taka jest wersja urzędu, czyli Mostostal, biorą innego, zagrożone są terminy. Ja to wszystko przerabiałem przy budowie stadionu. Też się tym mocno interesowałem. Stadion we Wrocławiu dokończył się, dopłaty
Jeszcze nie dokończył się, jeszcze tam są jakieś właśnie też radni mają, tak.
z Max Bögl, no okej, na euro był gotowy, odebrany, aczkolwiek niedokończony, ale dopłat nie stracili. Ja sądzę, że będziemy mieli pewną powtórkę z tego spektaklu, co mieliśmy przy Stadionie Wrocławskim. To znaczy, ten Dolnośląskie Centrum Muzyki, Filharmonii, to
Też nazwy dokładnie nie pamiętam.
tak jak się zwie, będzie gotowy
2014 chyba.
tak, ale najważniejsze, żeby był na 2016, kiedy Wrocław będzie Europejską Stolicą Kultury.
I najważniejsze, żeby dotacji nie stracić na to.
Nie straci dotację miasto, a co najważniejsze, że to będzie, że ktoś to pilnuje. Jeśli Przypominam sobie, patrzę wstecz, ile robót publicznych mieliśmy wykonanych w Jeleniej Górze, w Legnicy, w Wałbrzychu. Bez nadzoru, kiedy terminy kolejne, prawda, mijały, a w magistratach każdy rozkładał ręce, no nie możemy nic zrobić, no nie udało się, no przeoczyliśmy. We Wrocławiu takich spraw się nikt nie przeoczy, tak? Coś nie jest na czas, reakcja.
Czyli to nie będzie normą, a jak myślisz, co przyniesie nam kolejny tydzień? Będziemy mieli o czym porozmawiać?
Tuskobus.
Tuskobus?
Tuskobus. Tuskobus się szykuje. Myślę, że organy terenowe Platformy Obywatelskiej już wyrywają sobie wizytę prezydenta, wizytę, przepraszam, premiera.
<laughs> Premiera? Po drugim expose?
Po drugim expose. Premier, który będzie po szczycie w Brukseli. Te tuskobusy już, to już jest trochę passé, to już było, tak? Premier wyjdzie z Tuskobusa, przytuli się do dyżurnego prezydenta miasta, będzie to, co dziennikarze zwą w żargonie dziennikarskim buzi-buzi, czyli
Też pewnie kilka usłyszy pytań, jak żyć.
w zależności, czy dopuszczą paprykarza, czy nie. Ale myślę, że taki mocny akcent to będzie przy tym, jak premier powie, o, prezydent jest wspaniałym samorządowcem, a prezydent miasta powie, a premier jest wspaniałym premierem, po czym wsiądzie z powrotem do Tuskobusa, pojedzie do kolejnego miasta, do kolejnego prezydenta miasta, czy do kolejnego starosty i to samo usłyszy, będzie właśnie te buzi, buzi i jedziemy dalej.
Jak to nas wspiera bardzo. Do następnego miasta i powie to samo i to samo usłyszy.
Takie są moje przewidywania.
To co, kończymy nasz koniec tygodnia i czekamy na kolejne 7 dni.
Do zobaczenia za tydzień.
Do zobaczenia.